Ja wiem, że trudno w to uwierzyć, ale ostatnia animacja Pixara, którą omawialiśmy na tym kanale, to był film pod tytułem Naprzód. I tutaj polecę sucharem, to nie wypanda. Pierwsze, co rzuca się w oczy już na etapie zwiastunów, to to, że film wygląda nieco inaczej niż pozostałe produkcje Pixara. To znaczy jest utrzymany w nieco innym stylu, inaczej wyglądają te postacie.
Tak, i widać tutaj mocno inspirację anime, do których reżyserka się przyznaje.
No i tak.
To może odrzucać niektórych widzów, którzy nie są przyzwyczajeni do takiego przerysowania czy po prostu wyolbrzymienia pewnych rzeczy.
Szczególnie emocji wypisanych na twarzy, jakichś grymasów. I to widać także po bardzo dynamicznym montażu i przy mnogości takich slapstickowych, powiedzmy, scen. Ale ja tutaj miałem także skojarzenia z takimi rzeczami jak na przykład Uciekające kurczaki, czy powiedzmy Mitchellowie kontra maszyny. Bliżej tamtym filmom to nie wypanda niż animacjom Pixara, które widzieliśmy dotychczas.
Tak, bo też To nie wypanda jest mocno komediowym filmem. Cała historia rozgrywa się w roku dwa tysiące drugim w Toronto. Opowiada o ledwo co trzynastoletniej dziewczynce May, która jest Kanadyjką z chińskimi korzeniami. Jest bardzo dumna z tego, że dopiero co skończyła trzynaście lat, już się przez to czuje takim prawdziwym człowiekiem, już może <laughs> decydować o sobie, albo przynajmniej tak wmawia swoim przyjaciółkom. Tymczasem jej rodzina mocno stawia na tradycję, powiedziałabym, że wręcz chwilami jest taką stereotypową chińską rodziną w Stanach czy w Kanadzie, jak w tym przypadku. Czyli dziecko ma się dobrze uczyć, ma mieć później dobrą pracę i generalnie ma być posłuszne swoim rodzicom.
Mhm.
A tymczasem wśród swoich przyjaciółek May jest szalona.
Jest absolutnie szalona. I myślę, że charakter tej głównej bohaterki też może dla niektórych stanowić problem, ponieważ ona jest bardzo taka ekspresyjna, bardzo do przodu.
Jej przyjaciółki zresztą też.
Tak, są bardzo charakterystyczne, ale też wszystkie są naznaczone taką sporą dawką nerdozy, bym tutaj to tak określił.
No i zdecydowanie wszystkie łączy to, że są wielbicielkami, fankami pewnego boys bandu.
Four Town, w którym jest pięciu członków. Ja też tego nie rozumiem.
I matka głównej bohaterki też tego nie rozumie.
Matka głównej bohaterki wielu rzeczy nie rozumie, ale przede wszystkim nie rozumie, że jej dziecko może mieć swoje własne plany, aspiracje, fascynacje i trochę za bardzo mocno dokręca śrubę.
Jest ekstremalnie nadopiekuńcza.
I oczywiście to wynika także z przeszłości samej matki i tutaj też to będzie w ładny sposób wyjaśnione na pewnym etapie filmu, ale najpierw najważniejsze wydarzenie, czyli że wraz z tym, że nasza bohaterka ma te trzynaście lat, no to oczywiście wchodzi w ten okres y, dojrzewania i nagle zamienia się w gigantyczną, bardzo puszystą, czerwoną pandę, w którą zamienia się czując bardzo różne emocje.
Czyli jest takim małym...
Silne, skrajne emocje.
Tak, czyli jest takim czerwonym Hulkiem, powiedzmy.
Tak, no wjeżdżają hormony.
I prawdę mówiąc, trochę nie wiedziałem, że ten film będzie zbaczać w te rejony, to znaczy wiedziałem, że to będzie historia o dojrzewaniu i wiedziałem, że będzie dotyczyć także, powiedzmy, takiego wybuchowego charakteru głównej bohaterki, ale nie myślałem, że ten film będzie także poruszać na przykład temat menstruacji. I to w bardzo bezpośredni sposób, absolutnie się z tym nie kryje.
No rzadko się to robi w filmach animowanych albo praktycznie wcale.
Tym bardziej to cieszy, że w filmie takim mimo wszystko wysokobudżetowym, przeznaczonym do szerokiego grona odbiorców, ten temat jest podejmowany i w tak ładny sposób składa się także z samą historią, z samą opowieścią i z przeszłością rodziny tej bohaterki.
Tak, ponieważ jedna z jej przodkiń dostała taki dar, czy też jak później jest to określane, klątwę, która dotyczy wszystkich kobiet w jej rodzinie. I chociaż ta metafora czerwonej pandy i tego czerwonego księżyca może być taka trochę za bardzo prosto w twarz i łopatologiczna, to jednak uważam, że na tym podstawowym poziomie tej historii, która skierowana jest jednak głównie do dziewczynek, to działa. I gdybym, gdybym miała wybrać taki idealny target tego filmu, to są mamy, które mają trzydzieści parę, czterdzieści lat i ich córki dziesięć trzynaście właśnie.
Tak, tak, tak. Bardzo dobrze, że powiedziałaś też o tych mamach, bo uważam, że ten film idealnie adresuje tutaj pewien problem, czyli właśnie te oczekiwania względem dziecka, że ono będzie spełniać wszystkie nasze, powiedzmy, niespełnione aspiracje i tak dalej, i tak dalej, że będzie perfekcyjne.
I jednocześnie wybrałam taki zakres wiekowy, dlatego, że <clears throat> rzecz rozgrywa się w dwa tysiące drugim roku. Troszeczkę inaczej wtedy wyglądało życie nastolatki niż teraz. Choćby ze względu na to, że no, internet nie był aż tak powszechny, powiedzmy, no może w Kanadzie bardziej niż w Polsce.
No tutaj się korzysta z takich animowanych odpowiedników Nokii trzy trzy dziesięć.
E... Tak, no nie było smartfonów zdecydowanie, co też ma trochę wpływ na tę historię. To znaczy ona wyglądałaby zupełnie inaczej dzisiaj.
Mhm.
I ja pod koniec dwa tysiące drugiego roku skończyłam trzynaście lat, więc <laughs> trochę wiem, gdzie jesteśmy z tą bohaterką.
No właśnie, ale tutaj chciałbym jeszcze wyraźnie zaznaczyć, że ta historia jest na tyle uniwersalna, że nie musimy tego oczywiście wiązać automatycznie z okresem dojrzewania u dziewczynek. Mogą to być różne przemiany w naszych ciałach, czy powiedzmy w naszym dojrzewaniu. Wystarczy tak naprawdę odrobina empatii, żeby zrozumieć położenie tej bohaterki. Nie musimy mieć dokładnie takich samych przeżyć jak ona.
Tak, i wystarczy być kiedykolwiek dzieckiem tak naprawdę, żeby wiedzieć, że coś, co jest relatywnie błahe dla nas dorosłych, dla dziecka może być najważniejszą sprawą na świecie. Bo właśnie w tym filmie najważniejszą sprawą na świecie jest to, żeby wymknąć się z domu i iść na koncert swojego ulubionego boys bandu. To jest sprawa życia i śmierci.
Na początku miałem problem z tym motywem, bo tam w pewnym momencie na przykład nasze bohaterki zaczynają składać pieniądze na to, żeby właśnie się na ten koncert dostać i tak zastanawiałem się, czy to jest takie Moralnie słuszne, żeby w ten sposób opowiadać tę historię, ale ostatecznie wszystko to się tak składa pięknie, że faktycznie bohaterowie szukają tutaj nici porozumienia i pewnego kompromisu takiego międzygeneracyjnego.
Mm. No ja uważam, że lepszym rozwiązaniem by było, gdyby jednak te dziewczynki próbowały jakoś zapracować na to, żeby zdobyć pieniądze na ten koncert, niż realizować to, co realizują, bo to była moja największa wątpliwość związana z tym filmem.
Ja uważam, że produkowanie merchu to także praca.
No ale fakt faktem, poradziły sobie jakoś.
I jeszcze wracając na moment do tej metafory wielkiej czerwonej pandy, to oczywiście bardzo ciekawe jest to, że ta bohaterka przez to, że tak się przemienia i tak dalej, to też zaczyna odkrywać swoje ciało tak metaforycznie, to znaczy czuje zapachy spod pachy.
Czy nagle wydaje się sobie sama być nie takich wymiarów, jak powinna?
Na przykład. I to jest też bardzo fajna lekcja dla dzieciaków, że ich ciało się będzie zmieniać, że faktycznie wkraczają na taki etap, że stają się autonomicznym człowiekiem.
Tak, i ja uważam, że ten film jest rewelacyjnym punktem wyjścia do rozmawiania właśnie z dorastającymi dziewczynkami o tym, no, co się będzie z nimi działo, bo to jest nieuniknione. Przy okazji obejrzenia tego filmu ta rozmowa może pójść dużo bardziej gładko niż bez.
Ja myślę w ogóle, że określenie, że czerwona panda nadchodzi, <laughs> może w jakiś sposób wejść do kanonu? Ale najbardziej ujęło mnie w tym wszystkim to, z jaką szczerością i z jaką lekkością opowiada się o tych tematach, bo to wszystko jest przecież wkomponowane w taką zwyczajną, prostą opowieść o próbie zrealizowania swojego marzenia.
Tak, ale też próbie e, bycia sobą, niezależnie od tego, czego wymagają rodzice.
Mhm. I oczywiście można przez pewien czas na przykład kręcić nosem na to, że bohaterka oszukuje swoją matkę, nie wyjawia jej tego, co tak naprawdę e, chce zrobić, powiedzmy, czy co robi za jej plecami, ale tutaj także mamy po prostu takie bicie na alarm, że hej, nie możesz tak mocno mnie ściskać, bo ja wyjdę pomiędzy palcami.
No a umówmy się, ta matka naprawdę, no przynajmniej na początku filmu, to y, ucieka się do metod ekstremalnych radzenia sobie z tą córką, a do tego stopnia, że no przed całym sąsiedztwem, czy też przed całą szkołą jest w stanie ją tak upokorzyć. Naprawdę trudno się dziwić, jeżeli ma się już dawno za sobą ten etap, ta bohaterka się buntuje po prostu, bo też bez buntu nie jesteśmy w stanie się rozwijać jako osoba.
Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że ten film nie mówi ci bezpośrednio porzuć stare wartości, bądź sobą i tak dalej, tylko właśnie szukaj jakiejś płaszczyzny, na której te stare wartości mogą koegzystować z tym, kim jesteś i kim chcesz być. No ale właśnie, im bliżej finału tego filmu, tym więcej tych zapożyczeń z anime tutaj e, przechodzi powiedzmy na pierwszy plan. Finał jest tak odjechany.
Oprócz tego, że mamy tutaj nawiązania do anime, no to mamy też nawiązania do kaiju.
<laughs> Tak.
Tak może się to wszystko wydawać czasami trochę aż za bardzo przerysowane, za duży finał, za dużo przypadku i też mimo wszystko cała historia rozgrywa się dosyć schematycznie i raczej zdajemy sobie sprawę z tego, co będzie działo się w ostatnim akcie tego filmu.
No ale nie od tego jest taka animacja, żeby nas tutaj nagle jakoś specjalnie zaskakiwać zwrotami akcji. Myślę, że jest tutaj tyle, ile potrzeba. Natomiast y, moc boys bandu zrobiła mi dzień i y, trochę mi serduszko <laughs> urosło, jak oglądałem te sceny. E, absolutnie uwielbiam to, w jaki sposób ten film się kończy, do czego ostatecznie zmierza, nawet pomimo jakichś takich drobnych uwag, czy takich e, znaków zapytania nad tym, w jaki sposób się ta fabuła rozwija tam gdzieś na początku. Przede wszystkim polubiłem i bohaterkę, i jej koleżanki, i
W ogóle super jest motyw tej przyjaźni między tymi dziewczynami i tak, i jest, i jest też taki prawdziwy, mimo że to jest animacja, to tak, no tak, twoja córka też ma takie koleżanki i pewnie odwalają różne głupoty, tylko ty po prostu o tym nie wiesz.
one są też na tyle odjechane i tak unikalne, każda z nich. Mhm.
I ty, jak miałeś, czy miałaś trzynaście lat, to też nie mówiłeś swoim rodzicom. No nie! I bądź co bądź jest to film, który ma w sobie po prostu mnóstwo uroku.
Tak więc chciałoby się powiedzieć, Pixar znowu to zrobił.
Ale nie było płakanka.
Nie, nie, nie było płakanka, ale było takie lekkie wzruszenie i takie ogromne uff.
Nie było.
Tak bym to nazwał.
Na pewno było bardzo dużo śmianka.
Ale to też jest właśnie super, że pozwolono na nieco inne podejście niż zwykle mamy w animacjach Pixara. One też wydają się być na początku czymś innym, ostatecznie są czymś innym i także są skierowane do dwóch grup odbiorczych, czyli do dzieci i do rodziców. Ale tutaj to myślę, że zostało połączone nieco innymi środkami.
Tak.
E...
Może to nie jest film jakoś specjalnie zmieniający życie dorosłych ludzi, ale może zmienić pewne relacje.
Jeżeli miałbym ten film porównać do takiego na przykład Soul, czyli Co w duszy gra, do którego miałem kilka zastrzeżeń, tam kręciłem nosem i tak dalej, to mam też tak, że tamten film chciał poruszać takie sprawy większe niż życie, w taki dosłowny sposób niemalże, a ten film tak blisko ziemi się trzyma ostatecznie przez cały czas trwania, pomimo tego również dotyczy spraw większych niż życie.
Mm.
Przynajmniej z perspektywy tej głównej bohaterki. I to jest moim zdaniem przeurocze w tym filmie, więc ja uważam, że fantastyczna rzecz, idźcie do kina.
No chyba, że nie oglądacie nas w Polsce, to idźcie sobie na platformę Disneya.
A my jeszcze sobie poczekamy do lata, do lata. A więc, jeżeli byliście na tym filmie w kinie, wróciliście z seansu i macie jakieś spostrzeżenia, albo chcielibyście się odnieść do tego, co mówiliśmy w tej recenzji, to dawajcie znać oczywiście w komentarzach pod tym materiałem. To wszystko od nas?
No, tak myślę.
To wszystko od nas. Do zobaczenia w następnych odcinkach.